Dawanie prezentów to prawdziwa przyjemność. Co roku w Świętego Mikołaja wciela się firma Vectra, która już od lat wspiera dom rodzinny w Luzinie. Mieszka tu 26 dzieci w wieku od 2 do 19 lat. To właśnie one najbardziej czekają na Świętego Mikołaja. Z prezentami dla nich Vectra wysłała swoją śnieżynkę.
Przyjechałam, żeby wręczyć Wam prezent na święta, żebyście mieli fajne święta z prezentami, żeby przyszedł do Was bogaty Mikołaj. To wręczam Panu
Dzięki wielkie w imieniu dzieciaków.
od firmy Vectra.
Na pewno bardzo się przyda z okazji na zbliżające się święta.
Dzięki pomocy Vectry do dzieci przychodzi Mikołaj. Pieniądze pomagają też w zorganizowaniu wakacji czy w remontach. W domu panuje prawdziwie rodzinna atmosfera.
A czyj to jest kotek?
Martyna.
Ale ładny.
A jak ma na imię?
Fela.
Dziecięce marzenia łatwiej jest spełniać dzięki sponsorom. Uśmiechy na twarzach dzieci to bezcenny dar i kolejny dowód na to, że warto pomagać.
Radzimy sobie właśnie dzięki pomocy sponsorów, w tym przede wszystkim dzięki firmie Vectra, jako takim, można powiedzieć, główny strategiczny sponsor, który no, nie da się ukryć, niejednokrotnie ratował nas z ciężkich opresji finansowych.
Mikołaj przychodzi raz w roku, ale firma Vectra worek z prezentami ma otwarty cały rok. Wspiera m.in. domy dziecka, osoby niepełnosprawne i sportowców.